No i moi drodzy, znowu spotykamy się w ten piękne tutaj czwartkowe popołudnie, żeby wspólnie oczywiście otworzyć sobie paczki za Division Rivals i Mistrzostwa FUT. Także już nie przedłużając, zabieramy się od razu za otwieranie tutaj. Mam nadzieję, że udało nam się utrzymać. Nie udało nam się utrzymać, także mamy niestety mega paczkę jedną i jedną paczkę rzadkich zawodników, czyli paczkę za 50 tysięcy monet, całkiem, całkiem fajnie. Rangę trzecią nawet tutaj nie grałem, także pewnie bardzo dobrze pójdzie
Kuczmiński dzięki za sub.
mi Liga Weekendowa w ten weekend, ale spokojnie, jestem dobrej myśli, jak najlepszej jestem myśli. Dobra, także w tym momencie odbieramy jeszcze oczywiście nagrody za FUT Champions. Miałem bilans 22-8, jeżeli kogoś by to w ogóle interesowało, a pewnie będzie to was interesowało. A my w tym momencie włączamy muzyczkę sobie w tle i zabieramy się do pierwszych player picków. Mamy dwa, oczywiście, mam nadzieję, będzie Sandro, będzie Pogba, oczywiście tutaj nie ma nawet o czym mówić, panowie. Pierwszy player pick, moi drodzy, i mamy tutaj...
Karol Mroczek dzięki za suba.
No, mamy Dwighta Gale'a. Dobra, bierzemy tego Dwighta Gale'a. Kurwa, 80. Także drugi player pick, ja jestem taki pewny siebie, że po prostu go otworzę. Nie będziemy przedłużać. Perin! Powiedziałem wczoraj ziomkowi, że trafiam Perina i trafiłem Perina. Godzina 1:37, to już było dzisiaj. Chuja w dupę i tyle, zakładam się, że trafiam Perina.
WC Skonto dzięki za sub.
Well. Well. Mam co chciałem, jest Perin. Paczki zawsze były dla mnie bardziej oczywiście, tak, że tak powiem, szczęśliwe, aniżeli te wszystkie player picki. Także without further ado, pierwsza mega paczka, 30 kart, 18 kart rzadkich, walkoucik w pierwszej, tak na rozgrzewkę czy nie? Inform. Znowu on, już go trafiłem wczoraj, nie chcę cię. Beret, meret, no. Także moi drodzy, paczka tym razem za 50 tysięcy monet. 12 kart, 12 zł, wszystkie rzadkie. Mam nadzieję, że tutaj jednak EA nas uraczy czymkolwiek, na przykład, oprócz info. Nie mów mi, że to jest znowu ten beret. Napastnik jest to Deportivo, jest to... Nie mam pojęcia, kim jesteś, ale przynajmniej 10k. Także moi drodzy, w tym momencie paczka w ciemno tutaj dla 1313 osób, które są w tym momencie na naszym livestreamie. Jeżeli nie chcecie ominąć kolejnego live'a, to oczywiście tam subik na dole, wiecie, o co chodzi. Nie, ja w tym momencie wyłączam ekran i zobaczymy, co ciekawego mi poleci. 1, 1, 1400 osób, no kurde, jest, chłopie, jest. Mam nadzieję, że to musi być walkout, no to nie może być inaczej.
Bobuś dzięki za.
No ja widzę, było XD, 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 Pogba, Messi, walkout, no. Także moi drodzy, no niestety Alisson, karta oceniona na 85. Szału nie ma, dupy nie urywa, jak to się mówi. Ale jest Alisson, jest Schmeichel, no bramkę będę miał strzeżoną bardzo dobrze. 24 karty, 24 złote, 24 rzadkie. Walkout na zakończenie, taka wisienka na torcie, please. Jest walkout, jest walkout, ostatnia paczka, jest walkout. To jest ikon... Nie, co to jest? To jest karta UCL, Brazylia, LO?
Plus dzięki za suba.
No. Nie mów, nie, nie 40k, nie, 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 nie. Grają. Czemu ta karta jest taka tania? Dobra, moi drodzy, także jak widzicie, to były nasze dzisiejsze nagrody za FUT Champions i Division Rivals, także standardowo, no w sumie nie standardowo, ostatnio były całkiem w porządku, no tym razem niestety nam się nie poszczęściło. Ostatnia karta, myślałem, że ikona, no niestety ikona to nie była, myślałem, że ta karta będzie warta troszkę więcej, ale 40 tysięcy monet, no to nie jest coś, czym moglibyśmy się, że tak powiem, zaszczycić. No i to było na tyle, dziękuję wam za uwagę, do następnego, na razie, cześć, peace.